Jak co tydzień zapraszamy Państwa na przegląd propozycji dla starszych poznaniaków przygotowany przez Centrum Inicjatyw Senioralnych. Zaczynamy od zaproszenia na piknik rodzinny, który odbędzie się na Świerczewie.
Stowarzyszenie Ludzi Trzeciego Wieku Świerczewski Krąg zaprasza na piknik rodzinny dla mieszkańców Świerczewa i zapraszamy i seniorów, i z wnukami, i całe rodziny. Piknik odbędzie się szesnastego czerwca o godzinie dwunastej, nosi tytuł Powitanie lata. Mamy nadzieję, że lato przybędzie i miejsce spotkania to Grabowa dwadzieścia dwa. Kącik dla seniora, który działa przy Stowarzyszeniu Medycyna Polska na Świętym Marcinie, zaprasza na kilka bardzo ciekawych spotkań. szesnastego czerwca o jedenastej trzydzieści warsztaty z psychologiem. Będzie można porozmawiać o inteligencji emocjonalnej, zobaczyć co to i czy to mamy i jak można to jakoś pielęgnować. dwudziestego pierwszego czerwca spotkanie z dietetyczką i dwudziestego trzeciego czerwca warsztat zrobienia makijażu dla pań, ale może i dla panów. Zapisy telefoniczne i koszt jednego spotkania to pięć złotych. Uniwersytet Trzeciego Wieku, Uniwersytet Przyrodniczy Trzeciego Wieku zaprasza na kolejny wykład, przedostatni już przed wakacjami, siedemnastego czerwca, jak kształtować samouzdrawiającą osobowość. I ten wykład poprowadzi doktor Ewa Maćkowiak. Wstęp jest wolny, zachęcamy serdecznie. To są naprawdę bardzo ciekawe spotkania. Spacery po Poznaniu to też, myślę, inicjatywa, która już jest dobrze Państwu znana. Tym razem zapraszamy dziewiętnastego czerwca o godzinie szesnastej na wycieczkę pod tytułem Zastygła historia. Będzie można porozmawiać i obejrzeć różne pomniki, które w Poznaniu stoją, zastanowić się, skąd w nich, wokół nich tyle sporów i też poznać ich historię i porozmawiać właśnie o tym, czy to ważne, żeby tych pomników było tyle, czy nie. Zaczynamy wycieczkę na Placu Wolności o godzinie szesnastej. dwudziestego piątego czerwca z kolei Dominikański Poznań dziś. Za nami już wycieczka jak wczoraj. Będą dwa cykle wycieczek o dziewiątej i szesnastej trzydzieści. Początek na placu Cyryla Ratajskiego. I też jeśli ktoś jest zainteresowany historią zakonu Dominikanów, to serdecznie zapraszamy. Wstęp wolny, grupa po Poznaniu ewentualnie prosi o wrzucenie coś do kapelusza po wycieczce, jeśli się Państwu spodoba. Plaża miejska na Chwaliszewie zaprasza dwudziestego trzeciego czerwca od szesnastej do osiemnastej na cykl warsztatów Dziadek do gramofonu na plaży. Być może już Państwo słyszeli o tych warsztatach stacjonarnych organizowanych przez Republikę Rytmu. Są to warsztaty dla miłośników muzyki, starych płyt winylowych, czynienia dyskotek i potańcówek, tak żeby ludzie się dobrze bawili. I znamy już laureatów pierwszej edycji warsztatów, którzy teraz właśnie robią takie fajne imprezy. Także jeśli chcą Państwo też spróbować swoich sił za konsoletą, to zapraszamy. dwudziestego trzeciego czerwca, udział bezpłatny. Po szczegóły zachęcamy wpaść do nas. Wakacyjna joga na trawie. Jak co roku joga pod fontanną. Tym razem rozpocznie się dwudziestego szóstego czerwca o godzinie dziewiątej i w każdą niedzielę w parku Adama Mickiewicza będzie można nieodpłatnie ze świetnymi instruktorami poćwiczyć. Warto wziąć swoją matę, dobry nastrój i myślę, że niezależnie od pogody będzie można się spotykać. I ostatnia, ostatnie dwie informacje. Lato w mieście by Stary Browar, czyli to jest taki coroczny cykl imprez w, z kolei w parku przy Starym Browarze. I tu jest bardzo bogaty program od początku czerwca do końca sierpnia. We wtorki pilates, w środę joga, w czwartek zumba, w piątki od pierwszego lipca cykl świetnych warsztatów Połączmy Pokolenia, które będzie organizowała Fundacja Senior Active. I tu też bardzo różne tematy, będziemy informować się na bieżąco. W sobotę z kolei golf, do tego kino na dziedzińcu sztuki, bardzo dużo atrakcji. Jeśli zostają Państwo w mieście, to proszę się nie martwić, jest co robić. I ostatnia informacja na dzisiaj, Nordic Walking na plaży miejskiej Rataje. Plaża miejska Rataje znajduje się koło osiedla Piastowskiego i mostu Królowej Jadwigi. W każdy czwartek o godzinie dziewiątej wraz z instruktorami Marszu po Zdrowie można wziąć udział we wspólnym marszu z kijkami, dowiedzieć się, jak robić to prawidłowo albo po prostu cieszyć się wspólnym towarzystwem. Organizatorzy zapewniają kijki, także serdecznie zapraszamy. Dbajcie o siebie, niezależnie od pogody. Myślę, że kondycja fizyczna jest jednym z ważniejszych czynników dobrego samopoczucia.
A szczegółowe informacje udzielane są pod numerem telefonu sześćdziesiąt jeden osiemset czterdzieści dwa trzydzieści pięć zero dziewięć.